Witajcie ludziska, tutaj z tej strony wasz Case. Mam dla was niesamowitą wieść. W końcu odkryłem, jak mieć nieskończone ilości pokarmu z kurczaka, no i przy okazji piór. Oto jest ten mechanizm. Zaraz wam go pokażę, wszystko pokażę, jak i co. Działa w ten sposób, że po prostu wrzucamy do tego komina jakby kurczaki. Może wam oblecę i szybko pokażę. Wrzucamy do tego komina kurczaki, żeby nam nie wyleciały. One sobie tam ładnie spadają. Tutaj mogą sobie dorastać. Dorastać, czyli rosnąć, bo małe kurczaczki nam nie dają nic. Nie znam niestety żadnego sposobu na rośnięcie od kurczaczków. I tak. Mamy tutaj dwie dźwignie. Jedna to down, inaczej w dół. Inaczej te kurczaczki stoją na małym bloczku, który jak się wciągnie, to one spadną do ognia. Kurwa. Dobra, nieważne. A drugi to fire, inaczej zgaszenie automatyczne ognia, przez co kurczaki i jak raczej kurczaki. No kurczaki i drób się nie spalą. Ale to jest tylko taka jakby dźwignia awaryjna, gdybym naprawdę tego potrzebował. Teoretycznie jej nie potrzebujecie. A więc nie musicie nic takiego instalować. Najważniejszy jest down. Ale czego tylko down? Bo przecież kurczaki jak wpadną, to się spalą. Nie. Działa to na takiej zasadzie, że one spadną w popłochu, wszystkie wybiegną do tej furteczki, która ona będzie oczywiście zamknięta, ale one i tak wszystkie tutaj pobiegną. No i cały drób osiądzie na tych kratkach około. A więc nic tam nie wpadnie, co jest oczywiście już przetestowane kilka razy. A więc się nie musicie bać. Chyba że w innej wersji to zmienią, dlatego ta dźwignia wam się przyda, bo jednocześnie ona gasi, jak i wypycha z ognia no palące się już kurczaki, wiecie. Wpadną, klikacie szybko, wypycha ich z ognia, jednocześnie gasi. I te kurczaki mnie denerwują. Teraz wam to pokazałbym, ale te kurczaki są jeszcze niedojrzałe, więc nic z nich nie wypadnie, a więc może wam pokażę jeszcze jak, mechanizm wam pokażę na końcu. Jak zdobywać takie ilości jajek, żeby nam wypadły kurczaki jeszcze w takiej ilości, no około 20 przynajmniej, żeby mieć papu i tak dalej. Mam dla was kurnik. Kurnik działa w ten sposób, nie wiem dlaczego, albo one wychodzą, albo się wykluwają z tych jajek. Chyba one się wykluwają, wiecie co? Bo ja tak zrobiłem, żeby te kurczaki pod żadnym pozorem nie wypadły stąd. Mam jedno jajko, mam 16,9 jajek, a to dosłownie w parę minut po tym, jak zrobiłem ten kurnik i wziąłem tam kurczaczki. Taki kurnik działa w bardzo prosty sposób. Zrobiłem takie płyty, no nie wiem na ile one mają, chyba 7 na 7. A patrz. A to skubany. Wypłynął. I kolejny. O to małe gnoje. Wiecie co? Nie wiem, jakim cudem one wypływają. Czy ja coś tutaj nie dorobiłem? Poczekajcie. Wszystko jest dobrze. <gasps> Już wiem, co zrobiłem źle. No, ja troszeczkę się śpieszyłem z tym kurnikiem, a więc nie wyszło mi. Dlatego one wypływają. To wiecie co? Odejdziemy w jakieś dalsze miejsce i wam pokażę, jak to działa. Na jednej kopule. Zbudujemy sobie taką kopułę. Wystarczy tylko trochę jakiegoś materiału i wiaderko wody. Nie musi być nic ze szkła, ani nic takiego. Dobra, robimy jakąś kopułę. Ja zrobiłem trochę za wielką, dlatego mi to nie wyszło. Bo to chodzi o rozlewanie się wody, nie? Ja chyba zrobiłem tam 7 na 8, przez co nie dochodziło w jedno miejsce. I no w tym miejsce musiało dochodzić. Bo inaczej właśnie taki byłby efekt wychodzących kurczaków. Robicie po prostu, zaraz wam pokażę, co musi się dziać, żeby to działało. Dobra, jak widzieliście, tam były dwie kopuły. Ja sobie zrobię jedną, żeby tylko pokazać. Rozlewamy w jakimś rogu wodę. Jak widzicie, ta woda spływa dosłownie w jeden punkt. My wykopujemy dziurkę pod tym punktem. Tak jedną. Ja wykopałem dwie, bo inaczej by nie dochodziła woda. I teraz kurczaki będą sobie tutaj pływały. One mają coś takiego jak mopki, że ciągle podskakują na wodzie, inaczej mają ciągle wstrzymane pływanie, przez co nie mogą zanurkować i podpłynąć pod tym. Pod tym, pod tym, pod tym. O. Jajka będą sobie a jajka i inaczej inne itemy sobie po prostu spływają w dół. Przez co one po prostu płyną tutaj. No, płyną, tylko coś wolno tam zahamowały. Chyba już tak miałem, że po prostu wolno płyną. Chyba to przez FPS-y. Nie jestem przekonany. Dobra. No i po prostu im więcej mamy tych jajek, tym wszystkie ładujemy do tego kurnika. Jeszcze nie tam, nie do tego. Do kurnika, bo im więcej mamy kur, tym większe mamy składowisko jajek. Oczywiście te kury będą niedojrzałe, no nie? I one będą dojrzewały w tym kurniku, aż staną się wielkie i datne jajek. To jest tyle na kurnik.
Teraz na ten mechanizm. Jak widzę, że kurczaki już urosły, to jeszcze kilka dodam, żebyście zobaczyli prawdziwe efekty tego, co się będzie działo. I dobra, mamy kurczaczki sobie czekające na rzeź. My bierzemy tylko jedną dźwignię. Tak, to bardzo zaskoczyło mnie, kiedy wszystkie się rzuciły na mnie. Jeszcze nie miałem wtedy drzwi, bo ja myślałem, że one po prostu się szybko spalą i ja szybko raczej spadną, szybko to zamknę i jednocześnie je wypchnę i myślałem, że one się zaraz spalą, a te wszystkie kurwa, na lewo i prawo, ja pierdolę. Jaka rzeź, wszystko się pali. No i jak widzicie, miałem tam około z 40 kurczaczków. Nie, sorry, przepraszam. Z 20 kurczaczków, nie liczyłem, ile tych kurczaków wkładam, ale jeżeli gracie trochę dłużej w Minecrafta, to wiecie, że kurczaki dają 100% szansę, że wyrzucą mięsko, czyli inaczej macie 100% szansę przynajmniej, że z tych kurczaków, które tu spalicie, to wypadnie kurczak i to jeszcze na tyle kurczak, ale podpieczony. Przez co nie musicie już go wkładać do piekarnika, ani marnować sobie węgla, lawy, czy cokolwiek przepalacie, czymkolwiek. Mam nadzieję, że wam... Kurwa, bym zapomniał mechanizmu. Tak. Pod tym po prostu to jest strasznie proste, zaraz wam pokażę. Tylko to ogarnę. Tak troszeczkę, żeby to lepiej wyglądało. Oj, troszeczkę za mocno, ale dobrze. Są po prostu dwie dźwignie. Ta jest połączona... Nie, zaraz wam pokażę. Ta jest najważniejsza, inaczej down. Idzie sobie po prostu pod tym czerwony proszek, dochodzi sobie dotąd, idzie sobie tędyk i idzie sobie do pistonu, który jest ciągle włączony. Raczej włączony. Jest teraz wyłączony, bo teraz jest jakby otwarte. Teraz jest włączony i wypycha klocek, który uniemożliwia spadnięcie kurczakom w dół na razie. Chciałem powiedzieć w down. Druga działa na tej samej zasadzie, tylko że jest po prostu niżej i ona jednocześnie, klikając na nią, ona... O, widzicie, ona gasi i jednocześnie jakby się tam zaklinowało coś, czy nie wiem, czy coś się stało, to po prostu też wypycha dane zwierzę, inaczej kurczaka, bo nie wiem, czy coś jeszcze można tam wrzucić, chyba nie, to jest nie zrobione dla niego. Jak widzicie, tutaj zaraz będzie widać, jak działa. Oj. Proszę, wypycha. Sorry za te laki, to chyba przez ten deszcz mam. Nie znoszę deszczu. Jak widzicie, no... Może on nie jest dopracowany ten kurnik, no właśnie, dlatego. Dlatego mówię wam, żebyście zrobili sobie taki. Z tego nic wam nie ucieknie. A jak ucieknie, to nie wiem, kurczę, jaki by musiał mi być bóg z wodą, żeby one przeszły przez to na tej wersji.
A więc mam nadzieję, że wam pomogłem. Ja na pewno se pomogłem, bo kurna, tyle główkowałem. Patrzcie, to był mój pierwszy projekt. Wow. To był mój pierwszy projekt, a raczej pierwszy. To były trzy projekty w jednym, ja tak kombinuję. To miało działać na takiej zasadzie, że kurczaki podchodzą w górę, dotykają lawy, spadają i się spalają. Tutaj pierw była lawa na górze lekko, pod tabliczkami i ja tak kurczę, patrzę, klikam. No nie no, gówno, znowu nie działa, patrzę na boki, gówno, od tyłu, gówno. No i w końcu, o, czekaj. I w końcu postanowiłem zrobić coś zupełnie innego w tym miejscu, a kurnik zrobiłem dla was, bo nie robiłem go na tym świecie, a więc musiałem wam jakoś pokazać, jak zdobywać te jajka, tą ilość jajek. A więc mam nadzieję, że się wam jakoś przydałem, a więc subskrybujcie, dawajcie okejki, kurwa. I do ulubionych, no i epickie. <laughs> Yo.